Cześć, witam Was w piątym odcinku na temat programu Pierwsze Klucze. Budowa domu metodą gospodarczą. Wielki znak zapytania. Każdy się pewnie zastanawia, czy ma teraz zakładać kalosze i lecieć na budowę. Ja uważam, że nie. Pewnie trzeba to po prostu trochę podzielić na poszczególne etapy, czyli może na przykład inwestor wynająć kierownika budowy, który będzie tych poszczególnych etapów pilnował. Generalnie tak to wygląda normalnie, jak się buduje, także tutaj nic nowego nie odkrywamy. Można umowę z generalnym wykonawcą podzielić na mniejsze etapy i na przykład w budowie prefabrykowanej zrobić osobno budowę prefabrykatów, osobno zrobić montaż. Takie firmy mają zazwyczaj kilka różnych podmiotów, dlatego można swobodnie to na pewno jakoś zaaranżować. Jeżeli chodzi o program, pewnie więcej nam powiedzą, co mieli na myśli w programie Pierwsze Klucze, budowa domu metodą gospodarczą później, natomiast tutaj bym się nie lękał, że będą kazali Wam samym budować te domy.